Dzień dobry, witam Was z pasieki Ludwika. Jesteśmy dzisiaj tutaj na pasiece stacjonarnej w Dolinie. Dzisiaj mamy dwudziestego piątego kwietnia, godzina czternasta. Temperatura no nie za wysoka, bo ledwie dwanaście, tam trzynaście stopni, więc to jest temperatura, gdzie do gniazd ja nie zaglądam, bo uważam, że jest za niska. Co dzisiaj postanowiłem? Dzisiaj na początek przedstawię Wam, przypomnę Wam, jak wygląda mój poławiacz pyłku, który prezentowałem tam w filmiku, w jednym z filmików, który nakręciłem w marcu. Można sobie tam wejść, tytuł jest poławiaczowy, poławi... Hmm. Wargę, nie było to miłe. Poławiaczowy poławiacz pyłku. Tu mam takie dzisiaj łobuzy, ale one dzisiaj wyjeżdżają stąd, bo to jest taka jedna rodzina. Jak do niej się zajrzy, <clears throat> to potem się już cały czas obrywa. Pozostałe to są spokojne. Ja im dzisiaj wymieniłem donicę, bo w tej, co one miały, one nie pojadą, więc e, zabierzemy. To jest robotnica, chciała odpocząć. I dzisiaj one stąd wyjadą i tu będzie spokój. Yy, dobra, wracając do tego poławiacza pyłku, na początek przedstawię Wam jeszcze, przypomnę, jak on wygląda i następnie e, weźmiemy się za, e, za, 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 za podłożenie już tej rodzinie i uruchomienie tego poławiacza pyłku. Kolejna, przylatują z pola, pracują na mniszku. No, dziesięć, dziesięć dni temu, bo dokładnie piętnastego marca, wróć, piętnastego kwietnia, dawałem też tutaj pierwsze półnastawki, więc zobaczymy, czy one do tych pół, półnastawek coś przyniosły, bo pogoda nie za bardzo je rozpieszczała. Takie dwa dni były przed świętami. Za wysoka temperatura, potem było znowu chłodnie, teraz mamy znowuż, dzisiaj był przymrozek, następne dwa dni, a mamy dzisiaj piątek, następne dwa, trzy dni pewnie z przymrozkiem, dopiero coś tam od wtorku ma się troszeczkę ocieplić i powyżej piętnastu stopni. Czyli tak, na początek przedstawię, przypomnę Wam tylko, jak wygląda ten poławiacz pyłku donicowy. Następnie tutaj wymienimy przy jednej i drugiej rodzinie. To są te rodziny, które pokazuję tutaj od samego początku, a następnie, że tak powiem, zajrzymy jeszcze po prostu, czy one coś tam przyniosły. Czy coś to wszystko, co chyba na dzień, na to, na tą chwilę chciałem przekazać. To zaraz Wam zaprezentuję.
No dobrze, już jestem, bo tam stoję trochę pszczółką jednym na bidulki, przylatują z pola z ładunkiem. I to jest ten poławiacz, słuchajcie. Fajne rozwiązanie, jest to poławiacz oczywiście projektu kolegi Sławka, którego pozdrawiam. Ładne rozwiązanie, dobre jest rozwiązanie tutaj z tym wylotkiem, bo ponieważ jest tutaj ten mimośród, którym sobie przekręcamy. I teraz jak poławiamy pyłek, no to mamy go tak, tak? To go mamy tak. O, i tam pszczółki elegancko wchodzą przez ten poławiacz. Jak nie chcemy poławiać, no to zamykamy ten poławiacz, przekręcamy mimośród i pszczółki bezpośrednio wtedy tutaj tym otworem wchodzą do gniazda. I tak jest w tej chwili na wiosnę i one jeszcze to mają. W tej chwili muszę to im obrócić, a jak już yy, chcę zakończyć poławianie, ponieważ maj i czerwiec jest mój, resztę są już ich, to następnie tylko lekko, lekko opuszczam i tutaj podważam, o, i pszczoły mogą tak wchodzić, że tak powiem, do poławiacza i poławiać jeszcze pyłek, ale mogą też bezpośrednio, te, które już się wycwaniły i wiedzą, że można bezpośrednio, wchodzą bezpośrednio. Również w ten sposób ustawienie tego wylotka w ten sposób unasienia matki, które, które poddaję. Tu matka może sobie wyjść i ona potem wraca. Jeszcze się nie zdarzyło, żeby matka nie wróciła i się nie unasieniła. Dobrze, do tego mamy tą, tą oczywiście kratę poławiającą i strącającą. Tu jest, jak widać, kuweta, którą wyciągamy. Kuweta jest osiatkowana, elegancka, żeby był przewiew i żeby ten pyłek się teraz jeszcze suszył. Dno poławiacza jest również osiatkowane, jak widać. Czyli jak mamy tą, tą kuwetę tutaj w okresie późniejszym, to jest prześwit, powietrze i ten pyłek się elegancko, naprawdę bardzo szybko, w połowie już nieraz jest wysuszony. Ale teraz, że mamy jeszcze przymrozki, jest zimno, więc jeszcze tą wkładkę w tej chwili włożę pod spód i za chwilę damy tej rodzinie już tą, tą, ten poławiacz pyłku, tylko muszę ustawić i zmienić tutaj kamerę. No i jestem i teraz przystępujemy do, do wymiany tej, tego poławiacza. Już ma przygotowany z wkładką i tak dalej.
Tą półnastawkę. A jeszcze tutaj widzicie, do połowy jest folia, kiedy, bo kiedy ona dostawała tą półnastawkę dziesięć dni temu, no stwierdziłem, że jeszcze nie jest na tyle silna i do połowy, żeby ona nie, nie była tak mocno wyziębiona. Ale i teraz już usuniemy jej ten, tą folię. No, coś tam ma przyniesione, coś tam waży. Folię wysuwamy i co jest bardzo dobre, kładziemy ręcznik. Pszczoły nie wychodzą, a że dzisiaj nie ma tak ciepło, więc to nawet będzie korzystniejsze. Tu musimy teraz jeszcze lotnisko im tak samo ustawić. I teraz bierzemy całą rodzinę, kładziemy na stół. Na stół tutaj kładziemy. Tu już kładziemy znowuż, ustawiamy ten nowy, już założoną tą wkładką poławiającą. No i jeżyna mnie tutaj jeszcze dziabnęła. Niedobra jeżyna. No i dobra, i tutaj o, tak. Dobrze, o. Teraz to tu pięknie stoi. Tu jest wszystko elegancko przygotowane. I ściągamy ten korpus z tego poławiacza bez wkładki i tu już ustawiamy. Staramy się, żeby kolorem był taki sam, był tutaj biały, więc jest znowuż biały. Trochę pszczół na dennicy, ale to je zaraz rzucimy. I teraz patrzcie, widzicie? Nie ma żadnych pszczół. To szybciutko idzie. I o, w ten sposób po prostu nie wyziębiamy tego gniazda. Tu sporo pszczół przyleciało, takich, które po prostu z pola nie miały gdzie usiąść. No i zobaczymy, czy one tutaj coś przyniosły, czy nie przyniosły. No widzę, że coś tutaj mają wniesione. No, rodzina pracuje. Widać, że się świeci miodek. O, tu już zaczynają sklepiać. Proszę bardzo, jak ładnie. Czyli To jest ta strona, do której one miały dojście. Tu jest również ładnie zalane. Świeci się. Tu już również sklepią. A mniszek dopiero zaczął, czyli to jest wszystko, wszystko jest to miód z wierzby. Ładnie. Kolejna ramka też tam jest tak samo. Tą już włożymy. No to czyli pszczółki się nie obijały, pracowały. I zobaczmy teraz tutaj, gdzie było to, te ramki były tutaj pod folią, czyli one bezpośredniego dojścia do nich nie miały, ale też jest wlane, też się świeci, także nie jest źle. I tutaj zamykamy szybciutko tą rodzinę. O, czekaj. O. I już mamy poławiacz, poławiacz założony. Pszczółki teraz wchodząc tutaj, wchodzą bezpośrednio przez poławiacz. I zajrzymy jeszcze u drugiej rodziny, zrobimy to samo. Już jesteśmy u kolejnej rodziny. Ona tutaj stoi na palecie, więc tu będzie ułatwiona sytuacja, bo półnadstawka pójdzie wtedy tutaj na, na stół. O, w zasadzie dwie półnadstawki. No tak, to jest ta najsilniejsza. To tam później zobaczymy. Teraz musimy po prostu wymienić te poławiacz. No, no troszeczkę to waży. To towarzystwo. Przykrywamy. O, tu jest sprawa prosta, bo no jest wszystko na palecie, więc nie ma żadnego problemu, tylko odstawimy go na bok. O, a w to miejsce, a w to miejsce postawimy już przygotowany do poławiania. Teraz jeszcze lotnisko trzeba założyć. Bardzo to pszczółkom ułatwia.
Z tej strony teraz wilgoć zrobiła to, że to się zrobiło za grube i nie chce wejść, ale już weszło. O, w międzyczasie to tam wyschnie i już tutaj jest wszystko ok. I korpus teraz troszeczkę podważymy. O, i go przestawiamy. O, o. I już go mamy. Ach. Co żeście się tak rozleźniły? Co? Coś im tutaj nie pasuje. No dobra. Stawiamy pół nadstawkę. Jedną i drugą. O. No, muszę wam powiedzieć, trochę waży. I zobaczymy teraz, co tu jest u tej silniejszej. Co ta silniejsza tutaj przyniosła. No widzę, że tutaj jest już częściowo. Ło, ale przepięknie. Czekajcie, bo nie wiem, czy na kamerze to jest widoczne. Pewnie muszę ją trochę dać do góry. No tak. To sekundę. O. Teraz będzie widoczne. No proszę. Widać już do połowy półnadstawka zasklepiona z miodem. Czyli można powiedzieć, że się opłaca. Opłaca się po prostu pobudzać te rodziny do wiosennego rozwoju. To nie jest tylko jedna, tylko tu jest druga tak samo zalana, do połowy już zasklepiona, jak widać.
Jeszcze jedną podniesiemy. No i tu jest to samo. Do połowy już zasklepione jest elegancko. Buntowniczka była tutaj. Dobra. O. Czyli dobrym pomysłem było to, żeby dać, dać im tą drugą półnadstawkę. Oczywiście skrajne będą słabiej. Słabiej jak słabiej, ale proszę. Też zalane, pierwszy już sklepiony. No to jest bajka tutaj. Zobaczymy teraz. No idź Kaj. Odejdź. O, bardzo dobrze. Zobaczymy jeszcze, co one zrobiły w tym dolnym korpusie. Czy tam również jest nalane. <clears throat> Podejrzewam, że tak. Ale jak już tu robimy, to zajrzyjmy. Bo ona dostała ten korpus tutaj dosłownie przed świętami. I co tutaj? No jest po bokach wlane, jak widać. Po boczkach wlane, środek bardziej pusty. Tu już jest bardziej nalane. U góry mają miseczkę, czyli po niedzieli tu trzeba będzie już przegląd robić i je dźwigać. Tu jest też już, jak widać, wlane na obrzeżach. Trzeba będzie je wtedy dźwigać już całkowicie do góry, już na duży korpus, ponieważ tutaj przy takiej sile to już mogą myśleć o dzieleniu się. No widać, że się świeci. Środek jest troszeczkę pusty, ale po bokach jest też przyniesione. To one teraz będą przenosić do góry, tam dopełniać tą półnadstawkę. A tutaj po prostu trzeba będzie je podnieść już do góry, przełożyć parę ramek z czerwiem, dodać susz, do gniazda wędzę, do gniazda wędzę i rodzina powinna zapomnieć o jakimś dzieleniu się, tylko myśleć i pracować nad miodkiem dla siebie i dla mnie.
Dla siebie i dla mnie. To na dzień dzisiejszy byłoby wszystko. Nie wiem dlaczego tutaj parę takich łobuziarek się znęca nade mną, no ale cóż, one już takie są. Ja podejrzewam, cały czas to są te łobuzy tam, u których tą denicę wymieniłem. No dobra, to wszystko, co Wam chciałem na dzisiaj pokazać. Ja tutaj dokończę pracę. Jutro pojadę już na pasiekę wędrowną, tam również założę te poławiacze, a za jakiś czas pokażę, ile tego się to pyłku, ile tego pyłku te poławiacze poławiają, bo są takie, których, które mniej poławiają i takich, których pszczoły więcej poławiają. Jeśli chodzi o tym roku, o tę pierzgę, którą mają w gnieździe, to rok jest pod tym względem niesamowity, bo pszczoły już mogły sobie przynosić ten pyłek od samej leszczyny praktycznie. I praktycznie one mają od, od tej samej leszczyny, czyli od marca, one mają cały czas nadmiar tej pierzgi. Dlatego w tym roku zakładam i dobrze, że zakładam teraz, bo zawsze tak trochę poczekałem tydzień, jak kwitnął ten, bo to trzeba, to trzeba patrz, patrzeć, jaki jest stan pierzgi w gniazdach. Jak jest dużo, tak jak na przykład teraz, można zakładać wcześniej ten poławiacz pyłku. Jak jest tego, tego, tego magazynu, tego pokarmu białkowego, czyli pierzgi w rodzinach nie ma dużo, no to trzeba trochę się wstrzymać, poczekać, aż one sobie go zgromadzą, bo to warunki pogodowe o tym będą decydowały, czy one będą miały, czy nie, a następnie potem założyć poławiacz. No dobrze, to wszystko. Pozdrawiam Was z pasieki Ludwika. Do zobaczenia. Cześć.